I've been on the road, I've been doing shows. Now we eating steak, remember sleeping on the floor. Stealing at the gas station when the time was cold. In the kitchen, hot still trying to flip it off the stove.
O kurczę. O.
Rocking fake J's, praying that nobody know. Watch them take my dog away, was way too hard to stay composed.
O, ale dobre.
Fight to see the light of day, all this blood on our clothes. I was tired every day, green light, it's time to go. I don't wanna live life fast or die too young.
Wow. O. <laughs>
Die too young. 100 miles per hour, might crash 'cause the good die young.
O.
Yeah, the good die young. Push it to the limit, I can't go no more.
Aha.
Red light, no way I'm coming back home. Long dirt road all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone.
Także zaczyna się moja przygoda na YouTubie. Zabiorę Was w podróż pełną smaków i aromatów. Dowiecie się, skąd czerpię inspirację oraz wiedzę. Dowiecie się o moich ulubionych miejscach i o ulubionym jedzeniu. Kiedy mogę, oczywiście staram się podróżować. W jaki sposób podróżuję? Oczywiście kulinarny. Ale jeżeli już jestem na miejscu, staram się być i jeść to, co jedzą lokalsi. Pierwsze odcinki będą inspirowane Maderą, która nie tylko zachwyca swoją kuchnią, ale zachwyca też pięknem natury. Także jeżeli jesteście gotowi, siadajcie, ponieważ zabieram Was w przesmaczną podróż. No dobra, ja myślałem, że wy sobie żartujecie z tym, że mam oglądać te klify od zewnątrz, ale ten gościu naprawdę mnie chce tam zabrać.
Right side.
Mamo!
Are you ready to go?
No. <laughs> I'm joking.
If I say three, you start running, okay?
Okay.
One.
Mój pierwszy kulinarny przystanek Madera. Mała wyspa na Oceanie Atlantyckim należąca do Portugalii. Linia brzegowa Madery wygląda bardzo szorstko, ale zarazem pięknie. Zapierające dech w piersiach widoki na góry, klify, roślinność. Miałem nawet okazję zobaczyć klify Madery z bliska. Naprawdę z bliska. Podczas przygody na paralotni z Hartmutem. Kraina ta powstała przez wieki walk żywiołów wulkanicznych z siłami wody oraz wiatru. Tysiące lat później zostajemy obdarowani tym pięknem. Wystarczy rozejrzeć się wokół siebie.
Hey, Piotrek. How was the flight?
Yeah, it was great. Jest to totalnie odjazdowa wycieczka. Młodzież by powiedziała epicka. I'm happy. Thank you very much. Oh my god. I feel tired. <laughs> Miasto Funchal jest stolicą wyspy, gdzie poznałem Olgę, polską przewodniczkę oraz artystkę. Olga oczywiście oprowadziła mnie po okolicy.
O, to jest coś dla Ciebie. To jest najstarsza piekarnia w mieście.
Piekarnia.
Taka wizytówka Starego Miasta w Funchal.
Nauczyłem się też robić bolo de caco, czyli tradycyjną maderską bułkę. Oczywiście nie mogło zabraknąć wizyty na lokalnym targu, pełnego kolorowych warzyw i owoców oraz niesamowitych świeżych ryb. Po targu oprowadziła mnie Zosia, która w Funchal prowadzi wegetariańską restaurację.
Banano, banano. To na pewno mi się przyda. Molto obrigado.
Ze względu na duże głębokości wód wokół Madery, życie morskie wokół wyspy jest naprawdę niezwykłe.
Ogromnej ilości delfinów.
To żerowisko dla wielkich ssaków morskich, które przypływają tam zwabione bogactwem ryb. W sumie mnie to samo też tam sprowadziło. Madera to trekkingowy raj ze stosunkowo łagodnymi ścieżkami, które prowadzą na spektakularne szczyty z niesamowitymi widokami. Lokalny specjał poncha jest serwowany praktycznie wszędzie. Mi serwowano na górskich szczytach i w pięknych wioskach rybackich.
Dzisiejsza porcja witamin zaliczona.
Zjeżdżałem po stromych drogach Funchal na sankach. Ale co najważniejsze, jadłem, jadłem, jadłem i jeszcze trochę piłem. Kanapki, świeże ryby, lapasz, tradycyjna i nowoczesna kuchnia maderska. Miałem okazję napić się dobrego, lokalnego wina oraz ponszy prawie na każdym kroku. Babcia mojego kolegi mówiła, że życie trzeba przeżyć, a nie przeszarpać. Dlatego podróżujcie, spotykajcie się z ludźmi, jedzcie i pijcie. Na tym kanale właśnie będę pokazywał, jak można to wszystko zrobić. Dlatego zostańcie tutaj i wybierzmy się w tą podróż razem. Pyszna babeczka. Prosto z Portugalii. <laughs> Dołącz w przyszłym tygodniu po przepis na bolo do caco, tradycyjny okrągły chleb maderski, który serwowany jest dosłownie wszędzie. Wiktor alias MacGyver pokaże mi, jak to upiec, a może usmażyć. Następnie wspólnie odtworzymy oryginalny przepis w mojej kuchni.